Pawłokoma – historia wsi w województwie podkarpackim. Autor Monika Śladewska. W II Rzeczypospolitej wieś sołecka Pawłokoma należała do gminy Dynów, powiat Brzozów, województwo lwowskie. Większość mieszkańców stanowili Rusini, Ukraińcy, co decydowało o jej charakterze. W centrum była grecko-katolicka cerkiew, czytelnia Proświta, sklep ukraińskiej spółdzielni, dom ludowy i utrakwistyczna szkoła, w której dzieci polskie uczyły się ruskiej mowy. Co wydarzyło się w Pawłokomie w czasie, gdy wojna dobiegała końca? Jaka była przyczyna dramatu i dlaczego właśnie ta wieś weszła do strefy polityki trzeciej RP? Na pytania postaram się odpowiedzieć, w dużym skrócie oczywiście, w oparciu o znakomicie udokumentowaną pracę historyka doktora Zdzisława Koniecznego pod tytułem Był taki czas. U źródeł akcji odwetowej w Pawłokomie. Doktor Konieczny ustalił, że źródła antagonizmu na tle narodowościowym sięgały końca I wojny światowej. Udział ukraińskich mieszkańców tej wsi w walkach polsko-ukraińskich w latach 1918-1919 skutkował tym, że po wojnie uczestnicy tych walk na trwałe związali się z nielegalną, programowo skierowaną przeciwko państwu polskiemu ukraińską wojskową organizacją UWO, powołaną w Pradze w 1920 roku, a następnie z Organizacją Ukraińskich Nacjonalistów OUN, powstałą w Wiedniu w 1929 roku. W II RP Pawłokoma uchodziła za najsilniejszy ośrodek nacjonalizmu ukraińskiego w powiecie Brzozów. W wyniku powiązań Ukraińców z wymienionymi organizacjami Polacy mieszkający w Pawłokomie i okolicznych wsiach, gdzie stanowili większość, już w okresie międzywojennym wiedzieli o planach ukraińskich współmieszkańców, bowiem aktywiści rozpowszechniali uchwały Kongresu OUN, w których pisano o rewolucji i o usunięciu obcych z ukraińskich ziem. Nagłaśniane złowróżebne hasło „Lachy za San” nie pozostawiało wątpliwości. Aktywność polityczna Ukraińców była wspierana przez cerkiew grecko-katolicką. Do działaczy należeli księża Józef Fala, Mirosław Seneta i Wasyl Szewczuk, a z mieszkańców nauczyciel Mikołaj Lewicki. Antypolskie nastroje nasiliły się w 1938 roku po aneksji Czechosłowacji przez Hitlera. Sfanatyzowani małopolscy działacze OUN nielegalnie przekraczali granicę i na Rusi Zakarpackiej organizowali Sicz Karpacką oraz tworzyli miniaturową, autonomiczną Ukrainę Zakarpacką ze stolicą w Chuście. Po wkroczeniu za zgodą Hitlera wojsk węgierskich na Zakarpacie, marzec 1939 rok, Sicz została rozgromiona przez Węgrów. Był to zawód, ale nie pozbawił ukraińskich nacjonalistów nadziei na pomoc Niemców w zbudowaniu soborowego państwa ukraińskiego.
W Pawłokomie członkowie i sympatycy OUN ożywili działalność w Proświcie. Zorganizowano Akademię dla uczczenia bohaterów narodowych. Biłasa i Danylyszyna, skazanych w 1931 roku na karę śmierci za zabójstwo Tadeusza Hołówki, polityka, posła na Sejm, zwolennika ustępstw wobec żądań mniejszości ukraińskiej. W lutym 1938 roku starostwo powiatowe w Brzozowie zawiesiło działalność Proświty. Decyzja starostwa nie wpłynęła na zaprzestanie antypolskich wystąpień. W marcu 1938 roku na tajnym zebraniu ksiądz Szewczuk wzywał do bojkotów Polaków. Na nielegalnych zebraniach podburzano młodzież. Nadal śpiewano pieśni wyszydzające Polaków i państwo polskie. Atakowano Ukraińców, tych, którzy dążyli do współpracy z polską administracją. W czerwcu w Pawłokomie usypano mogiłę, na której wzniesiono krzyż z cierniowymi wieńcami ku pamięci ojca Basarab z napisem „Braciom za wolność Ukrainy”. W domu Lewickiego odbywały się spotkania z emisariuszami z Lwowa. Przechowywano broń i nielegalną literaturę. Wystąpienia przeciw państwu polskiemu spowodowały aresztowania czterech działaczy nacjonalistycznych, w tym Lewickiego. Nie uspokoiło to nastrojów. Konflikt narastał. Zbliżająca się wojna uświadomiła Polakom grozę sytuacji. Wkraczające do Pawłokomy wojsko niemieckie było radośnie witane przez Ukraińców. Nauczyciel Lewicki natychmiast złożył donos do wojskowych władz niemieckich na 12 Polaków, którzy według niego udzielali pomocy polskim żołnierzom i nocą ostrzeliwali żołnierzy niemieckich. Niemcy aresztowali pięciu Polaków, pozostali zdołali ukryć się. Życie aresztowanym uratował przypadek. Śledztwo w Rzeszowie prowadził Austriak, który z jednym z zatrzymanych służył w armii austriackiej w czasie I wojny światowej. Po sprawdzeniu prawdziwości donosu aresztowanych zwolniono. W wyniku ustalenia granicy niemiecko-sowieckiej Pawłokoma została po stronie ZSRR. Wojska niemieckie opuściły wieś, aktywiści OUN z Lewickim na czele wycofali się z Niemcami. Pozostali Ukraińcy tym razem donosili na Polaków do władz sowieckich. Między innymi oskarżali o udział w wojnie w 1920 roku. Spowodowało to wywiezienie w głąb ZSRS 7 rodzin polskich. Przed wywózką Ukraińcy sąsiedzi domagali się zezwolenia od sowieckiego komendanta na wymordowanie wszystkich polskich mieszkańców wsi. Zgody nie otrzymali, w odpowiedzi usłyszeli: U nas wsie nacje mają równe prawa. Gdy okazało się, że wywiezieni nie byli osadnikami i nie brali udziału w wojnie w 1920 roku, wywózki wstrzymano, ale prowokacje nadal trwały. Przykładowo do polskich gospodarstw podrzucano starą broń i informowano władze o jej posiadaniu przez Polaków. Powodowało to rewizję i aresztowania. Przygraniczne położenie wsi utrudniało życie mieszkańcom.
Wiosną 1940 roku z pasa granicznego władze sowieckie przesiedliły na Wołyń większość rodzin polskich z sąsiedniej wsi Bartkówka. Po agresji Niemiec na ZSRR w czerwcu 1941 roku Niemcy ponownie przybyli do Pawłokomy. Wrócili aktywiści OUN. Nawiązali współpracę z okupantem i posterunkiem policji ukraińskiej w Jaworniku Ruskim. Lewicki rozpoczął organizowanie młodzieży, prowadził szkolenia wojskowe i podburzał przeciwko Polakom. Szykanowanie rozpoczęło się od wypasania bydła na polach polskich gospodarzy. Na tym tle dochodziło do bójek, podczas których grożono budem rizaty lachiw. W lutym 1942 roku Lewicki złożył donos na Polaków, którzy mieli posiadać ukrytą broń. Policja aresztowała trzech mężczyzn i dwie kobiety. Broni nie znaleziono, ale aresztowani zginęli bez wieści. Przykłady znęcania się nad aresztowanymi Polakami w swojej pracy podaje dr Konieczny. Okupant niemiecki faworyzował Ukraińców, oni obejmowali władzę terenową, otrzymywali odmienne kenkarty, pozwolenia na prowadzenie działalności oświatowej, spółdzielczej i polityczno-propagandowej. Kilkunastu młodych Ukraińców z Pawłokomy zgłosiło się do dywizji SS Galizien. W marcu 1943 roku w wyniku denuncjacji Gestapo aresztowało czterech Polaków i jedną Ukrainkę sympatyzującą z Polakami. Wszyscy zginęli w Oświęcimiu. Za współpracę z okupantem i działania na szkodę narodu polskiego Sąd Polskiego Państwa Podziemnego wydał wyrok śmierci na czterech aktywnych działaczy nacjonalistycznych, w tym na Lewickiego. W końcu 1943 roku wojska radzieckie zbliżały się do granicy Polski. Do Bartkówki zaczęli powracać Polacy wysiedleni na Wołyń w 1940 roku. Powracający przekazywali wiadomości o rzezi wołyńskiej, podczas której w lipcu 1943 roku w powiecie kostopolskim bandy UPA zamordowały 33 mieszkańców Bartkówki. Wiadomości budziły przerażenie. Takie pogróżki tu głoszono od dawna. Sytuacja zmuszała do podjęcia działań obronnych. Na początku 1944 roku w Pawłokomie do AK należało 12 Polaków, a dobrze zakamuflowany oddział UPA liczył około 50 osób. W powiecie brzozowskim istniały już struktury zbrojne OUN z przybudówkami takimi jak UPA, Służba Bezpieki i paramilitarna organizacja pod nazwą Samoobronne Kuszczowe Widiły, zadaniem których nie była obrona, lecz współdziałanie z bojówkami UPA. Antyukraińskie nastroje nasiliły się, gdy w kwietniu 1944 roku policja ukraińska aresztowała pięciu Polaków z Pawłokomy za przynależność do AK. Próba ich odbicia przez oddział akowski nie powiodła się. Budynek posterunku w Jaworniku Ruskim zdobyto, lecz aresztowanych w nim nie było. Ślad po nich zaginął. Przed nadejściem frontu wschodniego w okolicznych wsiach bojówki UPA zamordowały wielu Polaków, w tym księży, które niektóre zbrodnie popełniono w sposób okrutny.
Po wejściu armii radzieckiej w Pawłokomie stacjonowała jednostka szkoląca służby łączności. Okresowo mieszkańcy mieli zapewnione bezpieczeństwo. Ukraińcy starą metodą nawiązali kontakty z radzieckimi komendantami. Informowali, gdzie stacjonują polskie oddziały podziemne, które po akcji Burza przebywały na terenie powiatu brzozowskiego i wskazywali Polaków należących do AK. Powodowało to aresztowania i wywózki w nieznanym kierunku. Po rozpoczęciu styczniowej ofensywy i odejściu jednostki radzieckiej stacjonującej w Pawłokomie sytuacja Polaków uległa znacznemu pogorszeniu. Bandy UPA wznowiły ludobójczą działalność. Wielu Polaków uciekło na zachodnią stronę Sanu. Przybywające w terenie oddziały AK nie były w stanie zapobiec bestialstwu tzw. UPA. Posterunek milicji w Dynowie z trudem mógł zapewnić bezpieczeństwo tylko mieszkańcom tego miasteczka. W ostatnich dniach stycznia 1945 roku do Pawłokomy przybyła bojówka UPA. Na oczach sąsiadów powiązała 13 Polaków, w tym jedną Ukrainkę, i wywiozła ich w kierunku lasów jawornickich. Ślad po uprowadzonych zaginął. Rodziny domagały się wskazania miejsca zamordowania. W tej sprawie zwróciły się do księży grecko-katolickich. Bez efektu. W tym czasie pojawiły się pogłoski, że jest to tylko wstęp do większej akcji bojówek upowskich. Przerażeni Polacy zostawiali gospodarstwa na pastwę losu. W Dynowej odbywały się wiece, podczas których od władz domagano się zapewnienia bezpieczeństwa, ale formujące się władze polskie były bezsilne, siły milicji wywodzące się z AK niewielkie, a wojsko przebywało na froncie. W tym splocie wydarzeń strachu, rozpaczy, bezsilności władz 3 marca 1945 roku doszło do akcji odwetowej w Pawłokomie. Jej inspiratorami byli poszkodowani Polacy z sąsiednich wsi. Z pomocą przyszedł poakowski oddział Wacława, stacjonujący w Dylągowej. Mieszkańcom kazano zgromadzić się w cerkwi. Kobiety z dziećmi zostały wypuszczone. Jedna grupa udała się w kierunku Jawornika, drugą skierowano do Birczy. Świadkowie piszą, że działaczy OUN przesłuchiwano. Na pytanie, gdzie są uprowadzeni Polacy, nikt nie odpowiedział. Według źródeł polskich na grecko-katolickim cmentarzu rozstrzelano około 150 mężczyzn. Rzeszowski pion śledczy IPN, jak podaje profesor Prus, ustalił 65 osób. Historycy, dziennikarze o probanderowskich sympatiach powielają zmyśloną w ukraińskiej nacjonalistycznej diasporze historię Pawłokomy i operują liczbą 365 osób. Zawyżona liczba ofiar ma na celu zmniejszenie poczucia winy za ludobójstwo dokonane na narodzie polskim. Po akcji odwetowej bojówki banderowskie nadal grasowały bezkarnie. W nocy z 4 na 5 października 1945 roku dokonały zmasowanego ataku na Pawłokomę, Bartkówkę, Dylęgową i Sielnicę. Większość budynków polskich i ukraińskich spalono, aby uniemożliwić zasiedlenie ich przez polskich repatriantów ZSRR.
W następnym roku sytuacja ludności polskiej była tragiczna. 12 lutego 1946 roku nocą banda UPA uprowadziła i zamordowała 8 polskich mieszkańców Pawłokomy. W marcu zginęło kolejnych 3 Polaków, którzy wybrali się pod ziemniaki do swoich gospodarstw. Bandy banderowskie, stosując taktykę spalonej ziemi, anarchizowały cały obszar Rzeszowszczyzny. Operacja Wisła przeprowadzona w lipcu 1947 roku przywróciła spokój. Polacy wrócili do Pawłokomy, odbudowali gospodarstwa. Dziś jest to polska wieś w powiecie rzeszowskim. Mieszkańcy nie wyrazili zgody na postawienie pomnika mordercom Polaków. Zastrzeżenia budziła liczba ofiar umieszczona na inskrypcji. Świadkowie i organizacje kresowo-kombatanckie domagały się przeprowadzenia ekshumacji. Bez skutku. Polskie władze zgodziły się na wzniesienie pomnika. Było to ustępstwo wobec neobanderowskich władz Lwowa, które uzależniały otwarcie odnowionego cmentarza obrońców Lwowa od postawienia pomnika w Pawłokomie. 13 maja 2006 roku na imprezie propagandowej przygotowanej przez apologetów OUN-UPA z udziałem banderowców w mundurach, tych, którzy tę ziemię palili, do Pawłokomy zjechali prezydenci Polski Kaczyński i Ukrainy Juszczenko oraz dostojnicy kościołów. Mówcy nie wykazali się biegłością w historii, powtarzali frazesy z ukraińskiej nacjonalistycznej histografii o bratobójczych konfliktach. Banderowców utożsamili z narodem ukraińskim, krzywdy wyrównali i wzajemnie sobie wybaczyli.